Pierwsza morska podróż do Australii, łotry przy burdach prostytutki w kojach. Wszyscy się bali, uchali i żegali w drodze do raju. Przewrotności Twoja, Panie, coś w jeszcze na mnie znanych planach. Miał czarne diabły strzegące wybrzeże Edenu, który przeznaczyłeś dla nas, a w który nikt, prawdę mówiąc, nie wierzył. czymżeśmy marni zasłużyli na to? Ten, co zawisnąć miał za płaszcza, płakał nad swoją niechybną zatratą. Nie widział ciebie w robaczywych masztach statku, co tylko był więzieniem nowym. Tej, co kupczyła ciałami swych dziadek, ani przez mgnienie nie przyszło do głowy, że tu nadziei nie rozpaczy statek. Nie jeden żołnierz z jest korty, bo czym się z nich od naszego różnił? Wiedział, że nigdy już nie ujrzy portu, gdzie go podejmą karczmarze usłusznił. I płatne dziewki, że zabraknie rumu, zanim do celu przygnasz okręt szparki. Z marynarzami pili więc na umór i wbrew zakazom grali o więźniarki. Nie wszyscy próby Twe przetrwali, ale też ciężkość nas doświadczał, Panie. Nie oszczędzałeś nam wysokiej fali, za którą mnogim przyszło w oceanie zakończyć żywot. Innym dziąsła zgniły, wypadły zęby, rozwożały wrzody. Więc znaczą nasz zielony szlak, mogiły szkorbutu, szał francuskiej choroby. W ruchomych otchłaniach ciał nieszczęśników oprócz ciebie boże, Ich żywot grzeszne lub wzbrania. Lecz ukarani, więc wystarczy może, żeś się posłużył straszliwym przykładem. Ani naprawdę oparli do piekiel, A umierając nie wierzył z nich żaden, że w tym cierpieniu umiera człowiekiem. Ląd nam się wydał niegościnny, dziki. Łotr bez honoru, kobieta sprzedajna. Z dnia na dzień, jak się stać, ma osadnikiem nieznanych światów. Bo rozpoznać raj nam nie było łatwo. Znaleźć w sobie siłę, to wbrew przeciwnościom bez słowa zachęty, by mimo wszystko żyć, nim nam odkryłeś kraj, w zbożem, złotą i diamenty. Łajdacki pomiot łotrowski nasienie, Czerpiąc ze zwiczcza Twoich dóbr wszelaki. Choć tyle wiemy własnym doświadczeniem, Nas jest traj piekło i do uszlaki. Nas jest raj, piekło i do uszlaki. Nas jest raj, piekło i do uszlaki. Nas jest raj, piekło i Nas nie strajk nas nie strajk piekło nas jest strajk piekło nas jest strajk piekło to muszę